Witajcie, witajcie po południu. Pracuję nad Waszymi horoskopikami, pytankami. Zapraszam serdecznie. Każde pytanie ma odpowiedź. <laughs> I przy okazji bierzecie udział w konkursie. A popołudniowa perełka, piękny orgon czakralny. Perełka w moim sklepiku śliczny, może go pokażę. Z kamieniami czakralnymi. Bardzo wysoka piramidka z kwiatem życia. Cudowna, przepiękna. Zapraszam serdecznie do sklepiku Aniladir. Pięknie zrobiona. I oczywiście anioły. I oczywiście anioły, więc zapraszam serdecznie. Dzisiaj na popołudniowe czytanie wybrałam Skorpiona. Mam cudowne karty. Cudowne karty zwierząt, przekazów, bliźnięta i wagi. Spójrzmy sobie. A na stronie sklepiku macie też fajne rzeczy i macie też, kochani, licytację. Spójrzmy sobie dla Skorpiona 7 kwietnia. Już patrzymy, jaki będzie, co karty nam chcą przekazać. No proszę. <laughs> Piękna karta delfina. Radości, działania, mocy. Przede wszystkim prawdy wyjdą na jaw. Spójrzmy sobie na piękne bliźniaki. Cóż mamy dla bliźniąt fajnego? Dla bliźniąt. Bliźnięta, zobacz radość w małych rzeczach. Będzie Ciebie coś cieszyło. I spójrzmy dla wagi. Waga. Dla wagi przyjdą rozwiązania różnych pięknych rzeczy. Zobacz prawdę teraz. Zobacz jasno. Fajne karty, cudowne karty. Zapraszam Was serdecznie też do sklepiku. Wasze bransoletki już są gotowe do pakowania. Jak widzicie, pięknie. Aż promieniują dobrą, pozytywną energią. Więc zapraszam Was serdecznie. Także po zestawy oczyszczające, które cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Więc życzę Wam spokojnego, pięknego popołudnia, cudownej energii, pięknej energii, dużo przede wszystkim radości i zapraszam nas na wieczorną transmisję na stronie Wróżka Anila, też będzie szła przez YouTube'a. Myślę, że ją zrobię koło 19, więc zapraszam serdecznie.